Szanowne panie, szanowni panowie, drodzy melomani, będziemy dzisiaj świadkami narodzin. Myślę jednak, że o narodzinach nikt nie opowiada lepiej jak ojciec. W związku z tym to jemu pozostawiam ten temat, natomiast ja chciałem tylko króciutko tytułem wstępu. Ostatnio przestrzenią, przestrzenią publiczną w naszym kraju zawładnęło słowo wolność. Odmieniane przez wszystkie formy i przypadki, wiadomo z jakiego powodu. Jeżeli jednak cofnęlibyśmy się kilkadziesiąt lat wstecz, konkretnie do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, odnaleźlibyśmy tam pierwsze zwiastuny tej wolności, której dwudziestopięciolecie narodzin dzisiaj, a w zasadzie w ostatnim czasie, świętowaliśmy. Cóż to było? Połowa lat pięćdziesiątych określana y, mianem odwilży. Tak naprawdę był to kulturalny tygiel. Y, Wtedy to w pięćdziesiątym szóstym roku ukazuje się pierwsze wydanie powieści, pierwszej powieści Marka Hłaski, Pierwszy krok w chmurach. Leopold Tyrmand wydaje Złego. Tadeusz Kantor otwiera podwoje Teatru Cricot, a w Warszawie powstają kabarety S T S, Bim Bom i Wagabunda. Cóż jeszcze? No oczywiście pierwszy festiwal jazzowy w Sopocie, festiwal muzyki jazzowej, dokładnie tak się nazywał. No i oczywiście jak w kawiarniany gwar, jak tornado jazz się wdarł. Znamy ten cytat, to oczywiście autobiografia, Perfekt, któż z nas tego nie śpiewał. To już była inna epoka. Jazz przestał być muzyką taneczną. Jazz zaczął być muzyką wolności. Nastał czas komedy. Jeszcze chciałbym, żeby w tym przybytku sztuk pięknych yy, przedstawić Państwu jeszcze jedną piękną sztukę. Yy, przepraszam, że tak powiedziałem. Yy, bardzo się proszę. Mieliście okazję być może ją już poznać, natomiast yy, ja oficjalnie mogę teraz Państwu to powiedzieć, bo na otwarciu nie mogłem. Joanna Kubacka, organizator imprez rozrywkowych.
Dobry wieczór Państwu. Miałam naprawdę wielką przyjemność między innymi tą imprezę organizować tutaj razem z panem Mariuszem. A teraz cóż, pozostało mi tylko przedstawić tych wspaniałych muzyków, którzy już wyszli na scenę. Przede wszystkim wirtuoz, pan Karol Szymanowski. Proszę.
Pan Grzegorz Nadolny, pan Maciej Afanasjew, pan Wojciech Lubczyński. Oddaję już teraz głos im, niech robią to, co kochają najbardziej.
czterdzieści pięć lat temu, czterdziesta piąta rocznica śmierci Krzysztofa Komedy, jednego z najlepszych, legendarnego kompozytora muzyki jazzowej. Chciałem oddać głos osobie, która była świadkiem, która była uczestnikiem tej kulturalnej rewolty sprzed sześćdziesięciu lat. Mało tego, osobie, która mówi, że to wszystko się zaczęło w Tomaszowie. Wielkiemu miłośnikowi niegdysiejszej mortadeli sprzedawanej w niegdysiejszych jatkach. Wielkiemu ambasadorowi, ambasadorowi Tomaszowa, no i przede wszystkim genialnemu fotografowi, fotografikowi, panu Markowi Karewiczowi. Chciałem oddać głos, ale niestety tego głosu oddać mu nie będę mógł, ponieważ ze względu na zły stan zdrowia bardzo przeprasza, ale nie będzie mógł dzisiaj być z nami. Marku, życzymy Ci dużo zdrowia, czekać na Ciebie będą Twoje arkady, te, które pamiętasz z lat pięćdziesiątych. No i oczywiście mortadela, która może dzisiaj się jakoś coś z nią zrobimy, ale następnym razem na pewno będzie też na Ciebie czekać.
Zamiast Marka jest ktoś z nami, kto wie na temat Komedy wszystko. Jest prawdziwym guru, autorytetem na ten temat. Proszę Państwa, mam ogromną przyjemność przedstawić Państwu pana Krzysztofa Walkiewicza. Zapraszam Cię, Krzysztofie.
Nie, mogę coś powiedzieć o Komedzie, jakieś takie ze dwie... Z, z, no tak.
O samym projekcie, Krzysztofie, bo to niezwykła rzecz, bo jesteśmy świadkami narodzin. Powtórzmy to raz jeszcze.
No tak, tu jest debiut właśnie takiego projektu, który opracował profesor Karol Szymanowski. Jest to, jest to muzyka, muzyka, muzyka Komedy przedstawiona w, w takiej klasycznej optyce. Usłyszymy dźwięki nie tylko Komedy, ale z tego co wiem również Bacha, Mozarta i tak dalej, ale, ale sam nie słyszałem jeszcze nigdy tego projektu, też będę pierwszy raz słyszał. No cóż, ja może tylko powiem o Komedzie, może a propos, a propos jedno, tylko jedno taką wydarzenie, może które nie wszyscy znają, a propos właśnie tego, że obchodzimy dwudziestopięciolecie wolności. A był taki czas, że granie jazzu było zakazane i Komeda <clears throat> studiował medycynę, w ogóle był z wykształcenia lekarzem, laryngologiem, praktykującym, przeprowadził około siedemdziesięciu operacji jako właśnie lekarz. No i, i w, w tych czasach właśnie grał jazz, to był lata, początek lat pięćdziesiątych, czyli czasy tego najgorszego stalinizmu. No i w pewnym, w pewnym momencie zwołano na zebranie całego roku. Byli wszyscy studenci, niezależnie czy z Z N P, czy nie Z N P, <clears throat> bo tam również studiowali na przykład tacy studenci, bo to ten okres powojenny, różne były losy, które mieli po pięćdziesiąt lat i to oni też musieli być na tym zebraniu. No i oskarżono Komedę o, że uprawia imperialistyczną muzykę i no, był postulat, żeby go wyrzucić ze studiów. No i wszystko właściwie, jeszcze, a jeszcze oprócz niego miało wyrzucić dwóch jeszcze jego kolegów, z tym, że oni byli oskarżeni o tak zwany sabotaż burakowy, a mianowicie byli na wykopkach, Komeda nie był na tych wykopkach, czyli też jeszcze go to pogrążyło i oni te buraki kopali nie według harmonogramu, tylko po prostu jakoś sobie tam kombinowali, żeby im lżej było, no i jakiś tam zetempowiec ich nakrył, że się oddalili, no i to właśnie było trzech oskarżonych, ale najbardziej oskarżonym był Komeda i chciano go wyrzucić ze studiów, no i wtedy w obronie jego stanął taki student, który cały czas milczał, zresztą tak jak Komeda, bo Komeda prawie nie mówił, to był taki człowiek bardzo introwertyczny i powiedział, że przecież to jest muzyka ludowa, to jest muzyka, która jest grana w Amery- która jest grana w Ameryce przez murzynów, którzy są uciskani, a przecież my walczymy z imperializmem, prawda koledzy, do Z N P-owców, no i takim sposobem jego tylko wyrzucili Z N P <clears throat> i studia skończył.
No i, a, i jeszcze założył, żeby jakby ostatnie, żeby, <clears throat> ostatnie zdanie, że założył taki wtedy zespół, żeby jakby uwagę tych Z M P-owców odwrócić od grania jazzu, który się nazywał Zespół Wokalny, Wokalno-Instrumentalny Akademii Medycznej. I wtedy grali ludowe piosenki, oczywiście lekko jazzowo zaaranżowane. No i wtedy, jak już Stalin szczęśliwie zmarł, nagle, jak opowiadał jeden z kolegów, zawrzało, no bo Komeda odnosi takie studia dla, dla, dla medycyny, dla, dla, dla uczelni i tak dalej, a nie ma go w Z M P. No i go przyjęli do tego Z M P. I tak samo jak go wyrzucali, Komeda nic nie powiedział, i tak samo jak go przyjmowali, nic nie powiedział. I zapraszam na koncert.
Jest tutaj na y, fotografiach, na tej wystawie postać osoby, która była w galerii. Nie wiem, być może to jedyna osoba z tej, z tej gali postaci, które tu się na ścianach prezentują. Mianowicie Zofia Komedowa. W dziewięćdziesiątym siódmym roku była gościem galerii.
Jak taki człowiek, taki introwertyk jak Komeda, który poza tym był człowiekiem, no tak jak powiedziałeś, no nie do końca miał problemy z, także ze zdrowiem, nie, a ta, te przejścia, no właśnie.
Nie, nie, nie. No to Heine Medina, no to tak.
No w pewnym sensie to też go mogło nieśmielać, jak zdobył serce takiej diwy bohemy krakowskiej.
Nie, to ja na, nie, nie czuję się na, nie czuję się na sile, żeby odpowiedzieć na to pytanie.
Subiektywnie. A miał jakiś sposób.
Ale wiesz, wiesz, ale zdradza to w to miejsce inną historię, tam na końcu jest zdjęcie Leszka Dudziaka. Leszek Dudziak to jest brat Uli Dudziak i <clears throat> on był, studiował prawo z dla odmiany i kiedyś Komeda pojechał, grał z takim teatrzykiem Tingel Tangel. To była chałtura, ale no, na wysokim poziomie. Agnieszka Osiecka była kierownikiem literackim i oni jeździli po Polsce i kiedyś zajechali do Zielonej Góry. I jeden z pianistów, który grał w knajpie, podszedł do niego, mówi: pani Komeda, tutaj w, w Zielonej Górze jest bardzo zdolna dziewczyna śpiewająca. No to przyprowadźcie ją. No to przyszła, Ula zaśpiewała. No i Komeda się zachwycił i jak Ula opowiadała, zapytał jej tylko, jedno słowo tylko powiedział: a co robisz w wakacje? <laughs> No więc ona od razu nogi jej się ugięły, przyjechała. No i przyjechała właśnie z bratem, bo ona wtedy miała chyba szesnaście czy siedemnaście lat. I grali w hybrydach i przed jednym z koncertów właśnie nie, nie przyszedł perkusista, z którym wtedy Komeda grał, Fac Zieliński, już nie żyjący od dawna. I Ula nieśmiało mówi, ale mój brat, a był tam Leszek, mówi, ale mój brat Leszek też trochę gra na perkusji. A on, Leszek, jak mi opowiadał, że grał naprawdę trochę, ale jakoś tak się wczuł, to grał tak cicho bardzo, mówi, to nie tak, że nie potrafił takich fajerwerków różnych robić, bo po prostu nie potrafił. Ale to akurat odpowiadało klimatowi muzyki Komedy. No i skończyli grać, on oczywiście cały, że tak powiem, przestraszony, jaki będzie werdykt. No i na to Gucio Dyląg, no wiadomo, kto to, kto to, kto to jest, wielki kontrabasista, jeden z największych w historii jazzu. Odwrócił się i mówi swoim charakterystycznym głosem, mówi: stary, ty dobrze grasz. I mówi, i takim sposobem właśnie rzucił studia i w tej chwili mieszka w Szwecji, no i został muzykiem zawodowym, tak jak Ula.
Ze względu na to, że mamy dzisiaj niezwykłą okazję widzieć, jak pan Karol y, gra na instrumencie, którym, który zwie się wibrafon, jest to naprawdę niezwykłe, y, ponieważ y, robi to w tak wspaniały sposób, że chcielibyśmy się troszeczkę więcej dowiedzieć o samym instrumencie, o pana technice, w jaki sposób to wygląda i jak długo pan musiał ćwiczyć, żeby dojść do takiej wprawy.
Dobrze. Wibrafon to jest instrument perkusyjny. Każdy perkusista klasyczny, oprócz gry na werblu, na <clears throat> kotłach symfonicznych, na ksylofonie, gra również na wibrafonie.
To pan pomyślał.
To jest moim zdaniem najdoskonalszy instrument perkusyjny, bo ma najlepsze y, możliwości artykulacji. Można zagrać krótki dźwięk, długi, y, można grać też współbrzmienia. No i do tego potrzebne są odpowiednie techniki. Y, z pewnością technika dwupałkowa jest najbardziej popularna, znana. Widać po, po jednej pałce perkusista trzyma w dłoni, czteropałkowa jest normą, sześciopałkową grają moi uczniowie. I no, w tym momencie niepotrzebny jest żaden inny instrument harmoniczny, gitara czy fortepian. W związku z tym można powiedzieć, wibrafoniści sześciopałczasty, pałkowi zwiększają bezrobocie, gdyż pianiści zostają w domu. E, cóż tam było jeszcze? Jakie pytanie?
Jak, jak się w ogóle rozpoczęła pana przygoda z tym instrumentem? Czy to była miłość od pierwszego wejrzenia, czy może ciężka praca nad tym?
Ciężkie, ciężka to jest bardzo dobre słowo. Instru- wibrafon to jest ciężki instrument. Moi koledzy na pewno to potwierdzą, bo wielokrotnie potrzebowałem pomocy, żeby to wtargać na sceny różne. Więc to jest rzeczywiście jedna z charakterystycznych cech tego instrumentu. No, dziwię się, że nie zrobił kariery w heavy metalu, bo bardzo ten metal jest heavy. No ale miejmy nadzieję, że przyszłość ewentualnie Przednim. Tak jak wspomniałem, każdy perkusista gra na wibrafonie, więc ucząc się w Bydgoszczy w liceum muzycznym, no miałem kontakt z tym instrumentem, a z racji tego, że mo- można na nim grać współbrzmienia, harmonię, no pociągał mnie, bo oprócz rytmu właśnie melodia i harmonia pociągały mnie najbardziej. No i stąd studia później w Akademii Muzycznej w Bydgoszczy, następnie studia jazzowe w Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego w Katowicach. No, czułem się tak jak u siebie w domu, tak to rzeczywiście jest sytuacja wyjątkowa. No i teraz dzięki temu, że mam swój instrument, mogę zarabiać nim na życie.
Fantastycznie. W takim razie proszę to robić dalej. Oby pan jak najwięcej uszył, po prostu cieszył muzyką z tego instrumentu. I teraz już panom nie przeszkadzam. Gramy, niech grają.
Brawo, proszę Państwa, wielkie brawa, panowie, jesteście niesamowici, dziękujemy Wam bardzo. Dziękujemy też Państwu za to, że przyszliście tu dzisiaj, że jesteście z nami. Każdy bilet kupiony przez Was wspiera kulturę, wspiera Galerię Arkady. Dziękujemy i zapraszamy na co dzień i od święta zawsze do Arkad. Podziękujmy jeszcze raz muzykom. Pan Karol Szymanowski, pan Maciej Afanasjew, pan Grzegorz Nadolny, pan Wojciech Lubczyński. Bisek, proszę Państwa, bis! Panowie, musicie. Jeszcze raz. Brawo, wielkie, brawo.
Jest kołysanka, jest. Pan Grzegorz specjalnie przygotował na tą dzisiejszą okazję. Postanowił swoją autorską wersję kołysanki.
Drodzy Państwo, to jest piękna okazja do wyjaśnienia jednej zasadniczej rzeczy. Korzystając tutaj z potężnego autorytetu, kłaniam się Panu. Miałem tą przyjemność i okazję grać w zespole Jana Ptaszyna-Wróblewskiego, ale to nie chodzi o to, żeby się tym przechwalać, tylko zawsze przy okazji grania tego utworu, który Państwo wywołali pod tytułem Kołysanka, znany jako Kołysanka Rosemary's, oryginalny tytuł, który nadał Krzysztof Komeda temu utworowi, brzmi Sleep, Safe and Warm. I myślę, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy, którą warto zapamiętać przy okazji właśnie tego utworu, że miał zupełnie inny tytuł. To gwoli wyjaśnienia.